Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie z Jastrowia, ze stadionu miejscowej Polonii, gdzie za chwilę rozpoczniemy, można śmiało chyba powiedzieć, najważniejsze spotkanie tego sezonu, a więc właśnie Polonia Jastrowie kontra KP Piła, mecz o bezpośredni awans do wyższej klasy rozgrywkowej, do piątej ligi. Ja nazywam się Krzysztof Kuźmicz i będę współprowadził to spotkanie, współkomentował razem z Pawłem Różyckim. Witam serdecznie, Paweł.
Witam, cześć. Szymon Turek na ławce trenerskiej, KP Piła oczywiście Edi Andradina, z kolei na ławce trenerskiej zespołu z Jastrowia Mateusz Hrycoń. I pierwszy strzał na bramkę, niespełna 18-letni zawodnik. I pierwszy strzał na bramkę Błażej Foryś strzelał.
No i próbował Błażej Foryś.
I przygotowywali się do tego spotkania. Miałem okazję być na murawie i spoglądać, co tam się dzieje. Kolejna próba Błażeja Forysia, ponownie Franciszek Kanduła. Grał w wielu zespołach i walczył o wiele różnego rodzaju, miał wiele spotkań, które... I Błażej Foryś ponownie.
No i znów Błażej Foryś, trzeci strzał tego zawodnika i ma ten ciąg na bramkę, więc pewnie będzie gdzieś tam próbował gryźć trochę rywali na prawym skrzydle, a tymczasem dobre.
Kacper Zieliński. Teraz mało brakowało, abyśmy mieli bramkę samobójczą.
Tak jest. Z kolei zmierzałem do tego, że Iskra Krajenka, a teraz poczekajmy chwilę, bo Kacper Kosmowski przy piłce, groźna sytuacja.
Teraz jeszcze Kacper Kosmowski w piłce. Może dośrodkować i to niebezpiecznie, ale Franek Kanduła zaatakować bramkę przeciwnika, ale mamy teraz akcję dokładnie po drugiej stronie boiska.
I świetnie, Franek Kanduła. I znowu Kacper Kosmowski.
Błażej Foryś do Kacpra Kosmowskiego, przekłada sobie na lewą stronę, strzela i Franciszek Kanduła na posterunku.
No, tymczasem KP Piła na lewym skrzydle. No jest nieźle.
Filip Laskowski z Szymonem Turkiem zagrali tą piłkę. Filip pewnie dośrodkuje tą piłkę w pole karne i Kacper Zieliński pod piłkę za bardzo podszedł.
Aj.
Jest niebezpieczeństwo, że zawodnik drużyny przeciwnej, czyli ten atakujący, ją po prostu zgarnie i skieruje do bramki.
Tak jest. A tymczasem świetna interwencja.
Teraz z kolei ogromne nieporozumienie między zawodnikami KP Piła. Jednak faktycznie w tej obronie nie jest... Są problemy zarówno z jednej, jak i drugiej zespołu. A zawodnicy KP Piła kryją strefą, więc kto wyjdzie z tego obronną ręką? Polonia Jastrowie!
I mamy trafienie na 1-0.
Polonia Jastrowie na 1-0.
Bartek Gałecki wpisuje się na listę strzelców. Zawodnik pochodzący, mieszkający w Pile strzela na 1-0 dla Polonii Jastrowie.
Ogromna radość polonistów, bo oni...
No i ożywili się kibice Polonii.
A Patryk Koc pewnie będzie wkręcał tą piłkę w pole karne, tak żeby...
Bardzo dobre dośrodkowanie. I mamy trafienie na 1-1.
Jest! Nie bezpośrednio!
Patryk Koc prawdopodobnie, to on bezpośrednio z około 40 metrów trafia do bramki. Nie wiem, czy tam jeszcze ktoś musnął tą piłkę głową, ale tak czy siak było to przepiękne dośrodkowanie, które trafia do siatki.
Niesamowita sytuacja.
Jeden z zawodników Polonii Jastrowie, Łukasz, grający z numerem 8.
Tu kibice Polonii, jakbym powiedział występ tego zawodnika, to bym powiedział za mało. Bardzo dobry mecz po prostu do tej 62, 63 minuty Filipa.
Teraz ściga się Kacper Dybziński z kolei, udało mu się tą piłkę wywalczyć.
I Kacper Dybziński, tak jest.
Ale chyba dośrodkowanie nie takie, jak miało być. Łukasza Kamińskiego, który pędzi na bramkę klubu piłkarskiego Piła, przekłada sobie tą piłkę na lewą stronę i bardzo dobre uderzenie i bardzo groźne uderzenie w 65 minucie Polonia.
Bardzo dobre uderzenie, lewa noga. Tymczasem rzut rożny dla KP Piła.
I mamy tą piłkę wkręcaną. Szymon Turek próbuje tą piłkę jeszcze wstrzelić.
Bardzo dobra sytuacja.
Wydawało się, że Jan Stasiak jest w stanie tą piłkę...
I mamy uderzenie w słupek, tylko słupek.
Słupek! Strzela Arkadiusz Dolny. Niesamowita sytuacja. Była ogromna szansa. Teraz, że zawodnicy coraz prostszymi środkami będą operowali. Nie będzie już tutaj bardzo finezyjnych zagrań pod jednym czy pod...
I mamy trafienie na 2-1. PoloniaJastrowie wychodzi na prowadzenie w tym spotkaniu. Piłka prześliznęła się tam po rękach Franka Kanduły i trafiła pod poprzeczkę. Ogromna radość kibiców Polonii. No nie ma się co dziwić.
I ogromna radość zawodników oczywiście Polonii Jastrowie. Znakomite dośrodkowanie.
Tych goli w doliczonym chociażby czasie gry czy w końcówkach meczów.
To prawda, zdarzały się takie mecze. Oczywiście zobaczymy, jak będzie tym razem. No, Szymon Turek się pomylił tym razem i stworzył szansę przeciwnikom, ale Franek Kanduła na posterunku.
I świetnie Franek Kanduła. To był strzał na krótki słupek. Zgłaszał jakieś problemy, wyglądało to na skurcz, ale ostatecznie wrócił do gry. No i kieruje tą swoją drużyną.
Teraz Dawid Dzikowicz.
I Kacper Zieliński. Bardzo blisko. Jęk zawodu tutaj na trybunie.
Bardzo...
Tak jest.
I skończył ten mecz. PoloniaJastrowie, szanowni państwo, wygrywa 2-1 i z bezpośrednim awansem do piątej ligi.
Z bezpośrednim awansem do piątej ligi.
Klub Piłkarski Piła zagra w barażach w następny weekend i za 10 dni spotkają się z jednym zespołem z grupy szóstej. Jedni się cieszą, drudzy załamani, ale taka jest piłka nożna.